Słuchajcie, miejmy to już z głowy, co? Miejmy to już z głowy, skończmy tą serię, naprawdę. Słuchajcie, e, przerwałem poprzedni odcinek przed walką z finałowym bossem i to był wielki błąd, bo potem tak mi się strasznie nie chciało z tym finałowym bossem walczyć, że prawie skończyliśmy tą serię bez jednego odcinka, ale dobra, jestem tu, słuchajcie, spokojnie, skończymy to wszystko. Witam was z tej strony Czoklet. E, jesteśmy w oczywiście Draw a Stickman Epic dwa, jakby ktoś nie wiedział, ostatni, mam nadzieję, że ostatni boss, ostatni, e, ostatni problem, który nas czeka. Ech, co my tu mamy? Mamy do wykorzystania prawdopodobnie wszystkie możliwe rzeczy, które mieliśmy. Dokładnie. Mamy naszego pajojajonka. I nasz pajojająk co robi? Oj. Rośnie. Dobra. To może tak. Tu są jakieś rzeczy do rozwalenia. O, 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 o! O! Co tu mamy? Co, gdzie my tu? Koleż, koleżko. E, chwila. Kluczyk. O nie, dobra, to jest zła, to była zła, to była zła beczułka, to jest bardzo złe. Ona będzie teraz za mną łaziła, tak? E, łaź sobie. Czy mogę cię strzelić? Pyk, pyk. Dobra, leży. Mamy życie dodatkowe. O! To tak. Musimy połączyć te wszystkie tory. To jest, podejrzewam, że jedno z ważniejszych... O! Dobra, proszę mnie nie ruszać. Na razie rozwalamy to wszystko. Pyk. Pyk. O! Nie dotykać się mnie. E, te wszystkie to są potwory, to nie jest chyba potwór. Pamiętacie? Te takie niewyraźnie narysowane... O! Beczułki były ok. Dobra. E, ostrożnie. To będzie jechało tu. I dojedzie tam. Dobra, ma... to jest do zrobienia, słuchajcie, wszystko. To jest wszystko easy do zrobienia. Tutaj musimy najzwy... najzwyczajniej w świecie połączyć bateryjkę do tego czegoś. Nacisnąć guzik. Okej. O! Dobra. Dobrze jest. Ten brumek będzie sobie jechał. Dojedzie tu i musimy go teraz zawrócić. To ja tak ostrożnie, bo tu pewnie ktoś zaraz mnie zaatakuje. Zaatakuje mnie? Nie, nie zaatakuje mnie, dobra. Więc... O nie, to nie tutaj. Chwila. Poczekajmy na gluty, które się pojawią, co? Albo się nie pojawią. Dobra, to poczekajcie. Pyk, pyk. Mamy prąd. Ale, o! Ale potrzebujemy teraz niebieskiego, a raczej zielonego. What? Co tu się dzieje? Potrzebujemy... A! Nie! Nie o to chodziło, nie o to chodziło, nie o to chodziło. Przypadek, to był przypadek, to był przypadek, to był przypadek, to był, to był przypadek. To był przypadek, to był przypadek, to był przypadek. Nie, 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 zostaw, zostaw mnie. No, muszę go zabić teraz, czekajcie. Pyk, pyk. Dobra. Mamy serduszko i teraz tak. Drzewa do zrobienia.
Trzy. Cztery. Dostaliśmy nawet serduszka dzięki temu. I tu prawdopodobnie musimy nalać trochę wody do tego dzbana. A masz ty dzbanie. Co to zrobiło? Czy to coś spowodowało? Chyba nie. Trochę w takim razie e, przypał, ale tak. Patrzcie. Możemy stąd wysłać sygnał tu. To nam zamieni niebieski na czerwony, a czerwony jest nam bardzo po... potrzebny do zmiany... Nie, do zielonego potrzebujemy. O nie. Czy nie ma tu po prostu zielonego nigdzie, zielonej baterii? Nie mamy po prostu tych rodzajów prądu, które potrzebujemy. Eee, dobra, to poczekajcie, robimy to w ten sposób. Stąd zielony tu. Dobra. I... I... Dobra. To nie zalewa nam, to nie zalewa nam drutów. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc... Stąd... Tu... Ojejku, tutaj się tak przerywa. Czemu to tak... Chwila, czemu to tnie? Stąd... Tu... Co? Nie można? Come on! Stąd... Co jest? Co jest? No. E. Okej. O, dobra, jest. Jest. Mamy wszystko. Proszę. Proszę pojedź. Tak. Dobra. Dojechał. No i teraz kolejna rzecz, którą musimy zrobić jakąś. W tej skrzynce jest coś ciekawego, ale tam jest też pułapka, więc wolę tej pułapki nie aktywować. Albo nie, to była pułapka, którą zdjęliśmy chyba. Tak? Czekajcie. Pyk. O, dobra, mamy... O! Dobra, żyjemy, żyjemy, jest dobrze. Jest dobrze. Wszystko w porządku. Pyk. I potrzebujemy też w drugą stronę prądu, czyli pyk. Tu robimy... O! Tu robimy tak. Eee, tu robimy tak. Jedzie nasze autko do... O! Nie dotykać mnie, nie dotykać mnie. Nawet mi się nie... Nie ważcie się mnie tknąć. Bez tkania, okej?
Bez dotknięcia nawet mnie. Dobra, e, potrzebujemy niebieskiego tu. Stąd. Ojoj. Chwila. Stąd tu. Prawda? I stąd tu? Uda się? Uda się. Jest. Pyk. Pyk. Na wprost. Uwaga! Gościu, po tobie. Mordo, zniszczony jesteś. Uwaga. Robimy wierconko, wierconko w jamie ustnej. Wizyta u dentysty, co? I co, i to tyle? Otworzyło się jakieś przejście. Nie mówcie, nie mówcie, że to nie jest koniec. Proszę, nie mówcie, że to nie jest koniec. Nie mówcie, że to nie jest koniec. Błagam, niech to będzie koniec. No, oczywiście, że to nie jest koniec. Dobra, mamy go do but... Co mamy z nim zrobić? Do butelki go mamy wrzucić? Panie Glut, co ja mam zrobić z tobą? Chwila, on spada na mnie? Czyli może mamy być przy butelce i on spadnie do butelki, prawie. To może tutaj. O. No chodź. I... Wpadł czy nie? A! Pomocy! Jak ja mam go zmusić, żeby wpadł do butelki? Nie rozumiem, mam go bić po prostu? Jak go wrzucić? Chwila. Może zamrozić? Zamrozić butelkę? Nie. To może zamrozić gluta? Glut zamrożony, ale nic mi to nie daje. A co ja mam zrobić? Jak go do butelki wrzucić? Może wodę do butelki? Nie, woda do butelki nic nie zro... A może zrobiła? Napełniło się coś? Nie. Napełniło się. I co z tym teraz? Jeśli się napełniło wodą, to można to zamrozić, prawda? Nie. Aha! Oczywiście, norma. Co? Co to ma być? Co to za glut? Dobra, czyli mamy go zamrażać, dobra. Jasne. Jasne, mamy go zamrażać i bić jego klony. Nie! Zamrożonko. Zamrożonko. Bićko. <gasps> No nie, tylko nie nasze Gaenali. Tylko nie nasze Gaenali. A masz ty, potworze. Zamrożonko. Słuchajcie, jeśli w tej grze nie wiecie, co zrobić, to na pewno chodzi o zamrażanie. <laughs> Zawsze chodzi o zamrażanie. To jest zawsze, zawsze chodzi dokładnie o to samo. Tylko dostajemy trochę obrażeń. To mnie martwi. E, halo?
E, co to jest? Halo? Uratowali mnie! Ale czy przypadkiem pokonaliśmy tego potwora, czy nie pokonaliśmy tego potwora? Bo tak mi się wydaje, że nie rozwaliliśmy go całego. Więc troszkę mnie to... Troszkę mnie to martwi, powiem wam. Ale zobaczcie, zajęło nam to dwie godziny pięć minut, collection rate sto procent, czyli zebraliśmy wszystkie elementy. Tylko jestem strasznie niezadowolony z tego zakończenia. Wiecie czemu? Bo nie pokonaliśmy tego potwora. Oni bardzo dobrze wiedzą, że nie pokonaliśmy tego potwora. Więc prawdopodobnie w trzeciej części będzie: o, co za plot twist! O nie, ten fioletowy glut się znowu pojawił! Jak to możliwe? Przecież go pokonaliśmy! Dokładnie tak będzie, słuchajcie. Dokładnie tak będzie. Ale słuchajcie, chciałem skończyć tą serię. jedenaście odcinków razem z D L C udało się. Zrobiliśmy. Wydaje mi się, że seria wam się podobała, więc myślę, że, że wy też jesteście w miarę zadowoleni. No i teraz trzeba będzie nowe serie ogarnąć na kanale. To będzie troszeczkę trudniejsze. Ale cóż, moi drodzy, dzięki za oglądanie tak czy inaczej. E, dzięki, że byliście ze mną do końca tej serii. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!